Witam, moi drodzy, w kolejnym materiale z kolejnego symulatora i z kolejnej tawerny. To ogólnie tych tawern też się troszeczkę ostatnio robiło i ogólnie bardzo dużo gier jest w sumie takiego rodzaju mechanik, grafiki i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie nie zwracajcie uwagi na napis na górze o Twitchu. Ma ta gra integrację z Twitchem, co jest dosyć ciekawe i jeśli będziecie chcieli, to możecie napisać w komentarzu i ja któregoś pięknego dnia włączę live'a i będziecie mogli zamawiać u mnie browary albo inne rzeczy. Znajdźmy wejście do tawerny, bo oczywiście nie może być za lekko, musi być to troszeczkę bardziej skomplikowane. Jest skomplikowane, bo ja tutaj nic nie widzę. Oczywiście standardowo jak na tą grę przystało, znaczy na tego typu grę przystało, trzeba będzie zrobić najpierw porządek, trzeba będzie ogarnąć wszystkie zakamarki i tak dalej, żeby móc otworzyć. Więc tutaj jakby wielkiej filozofii nie ma, już to gdzieś widzieliśmy, ale zobaczymy, bo gra ogólnie ma potencjał. Sprzątanie tawerny, no oczywiście wiem, o co chodzi. Więc ogólnie to jest syf, kiła i mogiła. No i trzeba zrobić z tym. No to, moi drodzy, mamy otwarte, trochę poogarniane. Nie będę was zanudzał jak zwykle tym samym, więc po prostu pokazuję wam troszeczkę, jak to wszystko wygląda. No nie jest to jakoś więcej zaawansowane. Ale mamy oczywiście nalewanie piwa, mamy rozlewanie, robienie drinków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj będziemy się w tym wszystkim bawić. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mamy otwarte. Nazwa jest zmieniona. Piękna, o. Pijany kucyk. Zobaczymy. A, i tu mam... Okej, możemy sobie użyć. Mamy chyba pierwszego klienta, moi drodzy. Tu jest oczywiście syf, kiła i mogiła dalej. Tutaj mamy nasze biuro, gdzie zamawiamy wszystkie rzeczy. Na razie zamówiłem tylko trochę. I tu mamy magazyn w ogóle. Ogólnie jak na początek jest bardzo mocno ta gra znaczy jest zaawansowana, no.
No dobra, no i co? No i jak ja mam mu dać niby? No i przesadziłem. No dobra, no ale to jak ja mam mu to dać, skoro... Dobra, ogólnie jestem idiotą, bo wychodzi na to, że wystarczyło kliknąć tu. Tu mamy w ogóle jedno chyba do wywalenia. Tylko nie wiem, gdzie to się wywala. Szczerze powiedziawszy. Nie mam zielonego pojęcia. Wiem na pewno, że usługi dla gości, zabiorę pieniądze. No dobra, tylko teraz pytanie brzmi... A, dobra, i po prostu ręcznie. No i co ty chcesz? Chcesz browara. Kurna. No i teraz pytanie brzmi... No to mamy mały problem, bo z tego co ja tutaj rozumiem, to nie styknie nam na jedną osobę. Będziemy musieli mu dać to zepsute. No trochę nie po mojej myśli. No ale dobra. No ogólnie no, mechanika jest prosta jak budowa cepa. Na pewno więcej się dzieje później, jak już się troszeczkę tą grę rozwinie. Więc tutaj nie ma jakby wielkiego halo. No dobra, no ty masz, że tak powiem, trudne ci się wylosowało. Niestety. Dobra, tutaj oczywiście wyczyścimy. No i musimy iść po wodę.
Tu, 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 tu. No tak naprawdę ta gra jest niemal identyczna jak tą, którą już graliśmy. Co zamówienie? Ale jakie mam ci zamówienie, jak zamówienie, no. Kurna babo. Nie chciałem wydawać wszystkiego, a muszę. Dopiero jedzie. No jest Lipton. No ale co ja poradzę, no. Nie sądziłem, że na pierwszy dzień od razu będzie taka ilość osób. Myślałem, że te 5 na sam początek styknie, a tu się okazuje, że dupa. No i dobra, no i mamy wszystko wytegocone ładnie, pięknie. Reputacja bad. No sorry memory, no. Taki mamy klimat. O, tu mamy już brudy. Dobra, baba, poczekaj chwilę, zaraz ogarniemy, zaraz ogarniemy. Tu mamy bum, cyfykysz. Bierzemy. Browar. Nalewamy. Sztuczka raz. Sztuczka tyk. Następny. Jedziemy dalej. To się chyba nie zepsuje, więc lejemy do końca. Sztuka raz i sztuka cyk. No. No i prawidłowo. Mamy zwiększyć swoją reputację, no to zwiększamy swoją reputację tym, że będą mogli się narąbać u nas. Z tego co widzę, nie ma chyba limitu otwarcia. Chyba że źle widzę. No, tak więc mamy jeszcze 3 sztuki i zaraz będziemy zamykać to w cholerę. No i mamy dobrego gospodarza, czyli możemy po prostu sobie z nimi trochę pogadać. Dzięki temu mamy uprzejmość i dzięki temu możemy postawić cyk. Tu mamy oczywiście, musimy wypłucać, żeby się nikt nie zżygał. Jak wszystko jest kuźwa czyste.
No właśnie, dupa nieczysta, a nie tam. W międzyczasie pach. Ej, dwie sztuki powinny być. No ale skoro tak. Dobra, to my w międzyczasie miotełka mach. Szkoda ogólnie, że tu nie ma koopa, bo by się szczerze powiedziawszy przydał. Bo znając życie przy większej ilości osób jest to troszeczkę bardziej upierdliwe, żeby to wszystko ogarnąć. No i tym bardziej jak nie tylko browary będziemy mieli. Bo z tego co widziałem, tam jest tych opcji trochę więcej. No ale to może kiedyś. Zobaczymy, co twórcy tej gry wymyślą. Oczywiście ja tą grę dostałem, więc to też troszeczkę inaczej. To nie zmienia faktu, że gadam i tak to, co uważam. A uważam tyle, że ta gra jest po prostu spoko, szczególnie właśnie na streamki, gdzie wy możecie jako widzowie po prostu być tymi klientami, a ja będę musiał po prostu zadupcać i nie mamy browara. A babka idzie. O Jezu kochany, mamma mia. No to wygląda, że musimy wyłożyć pełną mamonę. Bo tutaj jest kurna dużo ten. No i dalej mi ślady zostawiają mędy jedne kapuściane. Tak być nie powinno. No, tak więc moi drodzy, powiem wam szczerze. Gierka będzie na live'ie. Nie wiem jeszcze kiedy. Jak wy to dostaniecie w sumie za godzinę, jak ja to nagrywam, to prawdopodobnie nie dzisiaj, ale w przyszłym tygodniu myślę, że bez problemu taki live'ik się pojawi, gdzie będziecie mieli realny wpływ na to, jak ta gra będzie wyglądała dalej. Więc ja zapraszam na Twitcha oczywiście. Macie link pod spodem, jeśli chodzi o YouTube'a. Więc tam możecie sobie wbijać i możecie być częścią tak naprawdę większości streamów, bo tych gierek takich, gdzie wy będziecie mieli realny wpływ, będzie więcej zdecydowanie. Już ja o to postaram się zadbać. Więc możecie napisać też w komentarzu, co sądzicie o tej gierce. No i możecie też oczywiście tę grę kupić, jeśli chcecie dostać ją taniej. To macie link do Instant Gaming, gdzie też wesprzecie mnie w moich poczynaniach YouTube'owych. I również dzięki temu będziemy mogli grać większą ilość gier, bo właśnie ta stronka, która mi niektóre te gierki daje, będzie widziała, że po prostu warto gdzieś tam ten mój kanał wesprzeć i nowymi produkcjami i dzięki temu wy będziecie mogli widzieć więcej, a nieraz jest też tak, że będziecie mieli jakieś różne giveawaye i wszyscy będą zadowoleni, więc ja zapraszam do też obserwowania mnie na Twitchu.
I na innych social mediach. A my, moi drodzy, się żegnamy, bo tutaj dużo nie zrobimy, więcej zrobimy na live'ie. Tak więc ja się z wami żegnam. Jeśli jesteście zainteresowani innymi grami, na przykład tymi bardzo podobną grą, którą już ogrywaliśmy wcześniej, to zapraszam do całej playlisty i do zobaczenia w kolejnym materiale. See ya!